Że siema, siema. Dzisiaj jest taka akcja, że sobie zobaczymy taki dom. Tutaj garaż najprawdopodobniej był, bo widać tunel. Bardzo dziwnie wyglądający jest ten dom. Na pewno będę musiał uważać pod nogi, bo on albo nie został wykończony w ogóle, albo został i mieszkali ludzie, ale warunki takie średnie. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj obok są domostwa, nie chcę zwracać na siebie uwagi. Tutaj mamy jedno wejście. Więc było mieszkane, bo są jakieś meble i inne pozostałości, tak jak widać okna. Obok jest drugie wejście. Zobaczymy sobie tam najpierw. Pogoda dzisiaj nie rozpieszcza. No, naprawdę trzeba uważać pod nogi. To raczej nie było wykończone. Tak mi się wydaje. Cholernie dziwny klimat tu jest. No tutaj też Tak średnio temu można zaufać chyba. Nie wiem, czy tam wejść do góry. Zobaczymy, na ile te schody stabilne są. Kawałek chociaż tutaj wejdę. Pokazać poddasze, bo jest petarda. Zobaczcie. Taka kopuła. I tutaj to już widać. Może ktoś sobie tutaj przyniósł i spędza sobie czas. Nie wiadomo. Ale tak się to wszystko tutaj prezentuje. Tam krzesło prezesa. Czyli pewnie ktoś tutaj może sobie z tutejszych zrobił metę. I sobie może tutaj przychodzą posiedzieć albo popijać. To różnie bywa. Zawsze takie miejsca do czegoś się dobrze wykorzysta. Opuszczone. Tutaj już mamy tereny leśne, takie można powiedzieć. Tu musi być klimat, jak to jest zarośnięte. Te pnącza tutaj co wiszą. To naprawdę konkretny klosz. Mebli za dużo to nie ma. Ale mam dziwne takie uczucie, że mnie ktoś tutaj obserwuje. Tu lodówka. A tu chyba sieci na ryby. Sieć do przetrzymywania ryb. Podkowa pod sufitem wisi na szczęście. Taka historia. Tutaj co? Łazienka pewnie miała być, ale widać, że to stan surowy. Wanna jest i zlew. Ale ciekawe, czy kiedykolwiek było to wykorzystane. Jeszcze się tutaj pokręcę po tych pomieszczeniach. Muszę wyjść na zewnątrz, zobaczyć. Bo się niepewnie czuję. To jakby się miało zawalić ogólnie. Tutaj zaraz obok mieszkają ludzie.
Więc trochę przypał. Można zaliczyć, chociaż nic złego się nie robi. O kurde. Zobaczcie, co znalazłem. Tylko to jest dziwne, bo to są stare pieniądze. Tam za szafą. To są stare pieniądze, a ten dom przecież nie jest aż tak stary. Ale to jest bardzo dużo gotówki jak na tamte czasy. Słuchajcie, muszę postawić gimbal, zobaczymy. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, przyszło 12. Przyszło 12 tysięcy złotych. Stare pieniądze, tylko co one tutaj robią, to jest właśnie dziwne. Tak samo dziwne jak ten cały dom. Bo on naprawdę jest dziwny i jest dziwne uczucie tutaj. Tylko nie wiem, czy ja chcę tutaj jeszcze dłużej chodzić. Pójdę tam odłożyć to siano. Jeszcze może z boku zobaczę, ale naprawdę dziwne uczucie tutaj jest. I może ten nacisk na głowę też, że obok są domy, nie wiem. Tu jeszcze obok domu takie pomieszczenie znalazłem. Dobudówka. Ale tutaj też jest. No tutaj to bardzo stęchliznę czuć. Kibelek. Tutaj szafa zagrodzona, że wejść za bardzo nie można. Tam ptaki chyba straszą. Co tam mamy? W sumie to tak chyba nic ciekawego. Tu mamy elementy do wózków. Że tak się tam... Coś tam jest, kurde. Nie wiem, czy coś, czy ktoś. Ale wiem jedno. Dziwny schemat tutaj jest z tym domem. Bardzo dziwne miejsce. Ja nie wiem, czy ja chcę jeszcze tutaj ogólnie być. Bo jeszcze się nigdy tak dziwnie nie czułem na eksploracji. Nie, nie ma co, wyginam stąd. Ogólnie dziwne, kurde, te pieniądze. Stare pieniądze. Sprzed wielu lat, a ta chata na pewno nie jest taka stara. Chociaż nie mam pojęcia i w ogóle budowla sama w sobie bardzo dziwna. Także dzięki za uwagę. I do następnego. Trzymajcie się, pozdro.